Dzień dobry, Angelika Muchowska, zapraszam na najnowsze wydanie Wiadomości z Gminy Dobra. dwunastego czerwca w Gminie Dobra rozpoczną się konsultacje społeczne dotyczące częstotliwości odbioru odpadów komunalnych. Konsultacje przeprowadzone zostaną wśród właścicieli budynków jednorodzinnych.
Szanowni mieszkańcy, w dniu drugiego września wójt gminy Dobra wydała zarządzenie dotyczące przeprowadzenia konsultacji społecznych w gminie Dobra. Konsultacje będą odbywały się w dniach od dwunastego do dwudziestego szóstego czerwca w formie elektronicznej na dedykowanej platformie na umieszczonym tam formularzu. Formularz będzie zawierał pytanie dotyczące częstotliwości odbioru odpadów zmieszanych. W konsultacji będą mogli wziąć udział wyłącznie właściciele nieruchomości jednorodzinnych, a więc właściciele, którzy złożyli deklarację śmieciową i z każdej nieruchomości może być oddany tylko jeden głos. Oczywiście wyniki konsultacji zostaną podane do publicznej wiadomości.
pierwszego czerwca w Urzędzie Gminy Dobra oficjalnie otwarto nowy Wydział do Spraw Podatków. Wydział będzie obsługiwał osoby fizyczne rozliczające się z podatków rolnego, leśnego i od nieruchomości.
Miło mi poinformować, że z dniem pierwszego czerwca został otwarty Wydział do Spraw Podatków. W tym wydziale można załatwić sprawy dotyczące podatku rolnego, leśnego i podatku od nieruchomości, ale tylko i wyłącznie od osób fizycznych. Nowy wydział bardzo poprawił komfort pracy pracowników, ale przede wszystkim obsługi interesantów. Dlatego też już od pierwszego czerwca zapraszamy wszystkie osoby, które chcą załatwić jakiekolwiek sprawy związane z podatkiem od nieruchomości od osób fizycznych do nowego wydziału przy ulicy Granicznej dwadzieścia cztery A. Serdecznie Państwa zapraszam.
W sobotę trzeciego czerwca z okazji Dnia Dziecka zorganizowano rodzinny rajd rowerowy w Dobrej. Wydarzenie zorganizowała Gmina Dobra przy wsparciu Gminnego Związku L Z S w Dobrej.
Uczestnicy rodzinnego rajdu rowerowego wyruszyli z Dobrej o godzinie dziesiątej i przejechali nowymi ścieżkami rowerowymi przez malownicze tereny gminy Dobra do miejscowości Stolec. Na terenie rekreacyjnym nad jeziorem Stolsko zaplanowano krótką przerwę, a następnie rowerzyści wrócili na miejsce startu. W rajdzie wzięły udział całe rodziny, od najmniejszych do najstarszych przedstawicieli naszej społeczności. Tempo jazdy było dostosowane do wszystkich uczestników. Na koniec wydarzenia wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe medale i mogli wziąć udział w Gminnym Dniu Dziecka, który rozpoczął się po godzinie dwunastej na terenie rekreacyjnym w Dobrej. Rodzinne wydarzenie zorganizowała Gmina Dobra, którą wspierał Gminny Związek L Z S w Dobrej.
Po zakończeniu rodzinnego rajdu rowerowego w Dobrej na terenie rekreacyjnym przy ulicy Sportowej w Dobrej rozpoczął się Gminny Dzień Dziecka. Na dzieci czekało wiele różnorodnych atrakcji.
Dmuchane zamki, okręty, zjeżdżalnie, malowanie buziek, bańki mydlane, tańce, gry i zabawy, festiwal kolorów Holi. To tylko niektóre z atrakcji Gminnego Dnia Dziecka, który odbył się trzeciego czerwca w Dobrej. Dzieci mogły brać udział w konkursach i wygrywać nagrody. Zabawę prowadzili animatorzy z Gminnego Centrum Kultury i Bibliotek w Dobrej, którzy byli poprzebierani za bajkowe i filmowe postaci. Wesoła impreza trwała kilka godzin. Wszystkim uczestnikom towarzyszył doskonały humor. Gminny Dzień Dziecka przygotowało Gminne Centrum Kultury i Bibliotek w Dobrej.
Z okazji Dnia Dziecka w gminie Dobra odbył się też festyn rodzinny w Dołujach i Buku. Dzieci były zachwycone ilością atrakcji, które przygotowali dla nich organizatorzy pikników.
W Dołujach festyn dla najmłodszych mieszkańców gminy zorganizowało Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Sołectwa Dołuje Kościno. Zabawa odbyła się na terenie rekreacyjnym Family Garden. Dzieci miały do dyspozycji dmuchane zamki, były też gry i zabawy, skoki na trampolinach, malowanie uśmiechniętych buziek, wata cukrowa, popcorn i pyszne włoskie lody. Maluchy bardzo chętnie brały udział w konkursach, w których można było wygrać nagrody ufundowane między innymi przez Centrum Handlowe Ster i restaurację McDonald's w Lubieszynie. Podczas festynu rozdano też vouchery dla dzieci na półkolonie letnie w Family Garden. Nieco starsi uczestnicy festynu mogli sobie zaufundować kiełbaskę z grilla, domowe ciasta, lody rzemieślnicze i aromatyczną kawę. Rozłożono też namioty i leżaki, na których można było odpocząć w promieniach słońca. W Buku również nie brakowało atrakcji. Podczas festynu z okazji Dnia Dziecka były zabawy z pianą, liną, chustą i wodą, tańce, konkurencje sportowe, kącik plastyczny, malowanie buziek, kolorowe warkoczyki i kolorowanie włosów oraz mega duża zjeżdżalnia. Na każdego czekał poczęstunek i oczywiście niezastąpiona wata cukrowa oraz zimne lody.
W trakcie pikniku członkowie koła L Z S Pionier Buk zbierali środki dla dzieci z oddziału Świętego Mikołaja Kliniki Pediatrii, Hematologii i Onkologii Dziecięcej w Szczecinie. Organizatorami rodzinnej zabawy byli Świetlica Wiejska w Buku, Ośrodek Pomocy Społecznej w Dobrej i L Z S Pionier Buk.
Dziękuję za Państwa uwagę, życzę dobrego wieczoru.
Poczuj się dobrze w gminie Dobra.